Dzień dobry, cześć. Zapraszam na film, w którym skupimy się na najtrudniejszym elemencie renowacji starych schodów. Zapraszam. W tym filmie będziemy mieli dwie kwestie. Pierwsza to zużycie stopni, czyli zużycie kapinosów, czyli nosków, a druga rzecz, wyszlifowanie tych nosków. Zużycie, czyli jak wyszlifować te stopnie, jeżeli one są wytarte, ale nie są wytarte jakoś strasznie mocno, żeby te noski obcinać i wklejać nowe. I tutaj ja stosuję czasami, oczywiście w uzgodnieniu z klientem, taką jakby metodę, że zeszlifowywuję te wytarte noski około pół centymetra, centymetr na całej długości. I w tym momencie to zaoblenie, które było, to wytarcie, ono na środku czasami zostaje, ale nie jest ono aż takie mocne. Możemy zeszlifować boki tak lekko na równo z tym środkiem. I przy wyszlifowaniu czoła tego noska wygląda to całkiem spoko. Także to jest taka metoda, żeby nie obcinać kapinosów, nie wklejać, zwłaszcza kiedy ma zostać drewno lub kiedy ma to drewno być bejcowane.
Kolejna rzecz w tym filmie to w jaki sposób wyszlifować te noski od spodu. No nie powiem, dla mnie jest to często wyzwanie, zwłaszcza na starych schodach, takich właśnie z wytartymi noskami, z kilkunastoma warstwami farby. Jakby moja metoda jest prosta, zobaczysz ją zaraz na filmie. To, co mogę, ściągam cykliną, resztę szlifuję od spodu papierem 40, później 60. Tam, gdzie nie dojdę szlifierką rotacyjną, tam dochodzę trójkątem, czyli tak zwaną deltą. A jak się nie da dojść trójkątem, no to dłutem lub papierem ściernym. Jest trochę zabawy, ale jest to ważny element na schodach, który widać i musi być zrobiony dobrze. Niestety, zwłaszcza kiedy schody są zostawiane w stanie takim surowym po wyszlifowaniu i tylko lakier, no to wszystkie stare elementy tej poprzednich warstw muszą być usunięte. Jest to wyzwanie, ale jest to do zrobienia. Zapraszam na film.
To tyle w tym filmie. Dziękuję, że oglądasz. Zapraszam na moje inne filmy. Mam nadzieję, że to, co pokazuję, w jakiś sposób pomogło Tobie przy Twojej renowacji schodów, czy też w Twojej pracy, jeżeli zajmujesz się renowacją starych schodów. Dzięki, że oglądasz. Cześć.